Drogi widzu, chciałbym, żebyś na początku wyobraził sobie, że dzieje ci się w życiu coś, czego ci absolutnie nie życzę, ale jakaś tragiczna sytuacja, w której musisz zbierać grosz do grosza, bo zbierasz na jakąś operację córki, na jakiś wyjazd, sprzedajesz nieruchomość, nie wiem, zostawiasz wszystko, żeby zrobić coś, na czym ci bardzo zależy. Od tego zależy twoje dalsze życie bądź życie twoich bliskich. I w takiej sytuacji, gdzie masz konto w jednym banku, wpłacasz tam gotówkę, po prostu żeby uratować, uratować to, o co walczysz przez tyle czasu, yy, przechodzisz przez różne trudne chwile w życiu i w końcu ci się yy, udało dotrzeć do końca. Wpłacasz te pieniądze do banku i nagle dowiadujesz się, że to, co miałeś sfinansować, zostało cofnięte, transakcja została, została cofnięta i masz zablokowane środki na koncie. To było twoje jedyne konto. Masz je zablokowane na ponad miesiąc czasu. Nie możesz przez ten czas nawet kupić sobie biletu, żeby pojechać na policję i zrobić coś z tym. Nie masz po prostu żadnych, żadnych pieniędzy do dyspozycji, nie masz oszczędności, które wpłaciłeś na ten cel, o który się tak starałeś. Jak się wtedy czujesz? Znacie pewnie mnie, że jestem osobą, która nie uwierzy, dopóki czegoś nie sprawdzi. Często ponoszę konsekwencje za to, że po prostu sprawdzam coś, czego nie powinienem, ale dochodziły mnie ostatnio słuchy od klientów, że mają problem z wyciąganiem środków z banku Millennium. Słyszałem też pozytywny komentarz o tym banku, że w banku Millennium no, jedna firma prowadzi kantor i tam z gotówką nie ma problemu. Więc postanowiłem zrobić, w ogóle zrobić taki wielki test banków, tylko z jaką ścianą się zacząłem spotykać, jeżeli zacząłem te banki testować, a bank Millennium, to co się tam wydarzyło, no to, to, to było dla mnie niesamowitym zaskoczeniem, bo w żadnym banku nie zostałem tak potraktowany. W mojej opinii trzymanie środków w banku Millennium jest dosyć ryzykowne, bo, bo ten bank dla mnie nie działa w sposób logiczny, ale ja, co ja mogę wiedzieć? Ja jestem tylko klientem, który wyraża swoją opinię. To, co wy z tym zrobicie, to już jest wasza sprawa, ale opowiem wam moją historię i to nie jest historia moich klientów, o których też moglibyśmy nagrać jakby w tym temacie wiele, ale to jest historia, która mi się przydarzyła i tak zostałem potraktowany przez bank. Postanowiłem zrobić ten test banków, jak one się zachowują z gotówką też, jak miałem z Olkiem wywiad ostatnio, gdzie rozmawialiśmy o cinkciarzu, o tym, że banki blokują gotówkę, no to y, też mówiłem, że jestem w trakcie, y, w procesie tworzenia takiego testu, bo chodzę po bankach, wpłacam pieniądze i patrzę, jak te banki się zachowują. Y, I z bankiem Millennium nie miałem wcześniej styczności. Otworzyłem tam rachunek osobisty, Rozmawiałem z miłą panią na infolinii, pytałem się, jak, bo, bo, czy, czy mogę wpłacić w placówce pieniądze i pani powiedziała, że nie ma problemu, czy to jest sto złotych, czy milion złotych, to przyjmą mnie z otwartymi rękami. No więc potraktowałem to jako wyzwanie. Wziąłem milion złotych w torbę, poszedłem do banku. No i pani powiedziała, że milion to nie, bo tam czterysta bez udokumentowania. Więc y, pomyślałem, że udokumentuję te środki, bo, bo dlaczego nie? I wrócę, wpłacę po prostu ten milion. Starą, znaną praktyką przez przedsiębiorców jest często wpłacanie środków z kasy spółki y, przez konto prywatne i tak zasilanie gotówką. E, robiłem to w różnych bankach, e, nigdy nie było z tym problemu, więc pomyślałem, że e, udokumentuję, że pobrałem kasę ze spółki i wpłacę sobie na konto prywatne, później przeleję na firmowe. Zobaczę, jak bank sobie radzi z gotówką, czy jest to problematyczne, czy nie jest to problematyczne. I to, co mnie spotkało, tego się absolutnie nie spodziewałem. Odwiedziłem placówkę znów z tym, z tym samym milionem złotych i poprosiłem o wpłatę. Poprosili mnie o źródło pochodzenia środków, pokazałem im dokumenty pobrane ze spółki, które były podpisane przez kasjera. Panie musiały to zweryfikować, dzwoniły do centrali, pytały, czy taki dokument może być, czy to jest akceptowalne, czy bank z tym nie ma problemu. Na odpowiedź z centrali czekałem półtorej godziny. Po półtorej godziny panie powiedziały, że tak, ten dokument jest spoko. One się konsultowały z górą, mają decyzję pozytywną z samej góry, że można na tym dokumencie przyjąć, że to jest jak najbardziej super, fajnie. Przyjęły gotówkę. Po wyjściu z banku udałem się do biura, żeby zrobić przez internet przelew. Ku mojemu zaskoczeniu nie mogłem przelać tych środków nigdzie. Zadzwoniłem na infolinię, pan, że przelewy powyżej dwustu tysięcy trzeba zlecać w oddziale. Zapytałem się go, czy ja się nie obudziłem w złym roku, czy w, oni mają bankowość internetową, czy nie, czy mi się wydaje. Więc y, spotkałem już pierwszy problem, w którym, żeby zlecić przelew, musiałem pójść do placówki banku, fizycznie zlecić to u pracownika banku, plus jeszcze przejść weryfikację telefoniczną, czyli no najwyższy poziom bzdurnych zabezpieczeń, z którymi się spotkałem. No ale do, to jeszcze można było przeboleć, że jeżeli już wiemy, jak to robić, no to będziemy chodzić do tego banku, żeby zlecać przelewy. Jednak to nie jest koniec historii. Na drugi dzień dostałem informację S M S a, że czeka na mnie wiadomość w portalu, w aplikacji bankowej, gdzie widniała informacja, że zablokowano mi środki i przelewy, które wykonałem dzień wcześniej, wróciły mi na konto razem z opłatami. Moje środki zostały zablokowane. I tutaj, żeby porównać to z innymi bankami, bo też w innych bankach robiłem wpłaty e, wysokich kwot i tam zawsze, nawet większych niż ten milion złotych, i tam zawsze miałem taki feedback, że jeżeli pytali mnie o coś, to nigdy nie dostałem blokady i nigdy nie dostałem za to wypowiedzenia konta. W banku Millennium poprosili mnie o dodatkowe dokumenty Blokując mi środki, blokując mi dostęp, nie mogłem ani jednej złotówki z konta ruszyć. Wysłałem im oczywiście dokumenty ze spółki, wydruki z kas fiskalnych. Oczywiście nie mogłem danych osobowych przekazać, ale dokumenty fiskalne są moim zdaniem potwierdzeniem tego, że taki obrót był gotówkowy. I skalę takiego obrotu na ponad sześć milionów przez ostatnie dwa tygodnie im przedstawiłem, bo tyle mniej więcej przerobiliśmy gotówki w Mennicy Inwestorów. Po bardzo intensywnym kontakcie z mojej strony, bo jakby bardzo mocno się starałem, żeby oni jak najszybciej mi odblokowali te środki, e, dowiedziałem się, że wysyłają mi pocztą pismo, że wypowiedzą mi konto i będą mieli, to procedura trwa około trzech, czterech tygodni, ja im muszę to odesłać i oni wtedy otworzą mi jakieś konto techniczne, z którego będę mógł pobrać w wybranej placówce, ale to też muszę się umówić z gotówką. To było, to brzmiało jak długa procedura i tak w banku potwierdzili mi, że to będzie trwało jakieś trzy cztery tygodnie. I dlatego wracam jeszcze do tej sytuacji, o której mówiliśmy na początku. Jest sytuacja, która, którą musicie uratować swoich bliskich, zrobić coś, nad czym tak naprawdę to spędzało wam sen z powiek przez ostatnie lata. I w momencie, w którym miało wam ulżyć, miało życie się zmienić, w tym momencie macie ko- kolejny problem. Wyobraźcie sobie, jak byście się czuli w takiej sytuacji, kiedy ten milion złotych musiałby zaważyć o waszym życiu. Na sam ten test poświęciłem około trzech dni roboczych, żeby wpłacić i odzyskać później wpłacone pieniądze. Finalnie jedna dziewczyna z placówki bardzo mi pomogła. Pisałem przy niej pisma odwołania do tej decyzji, zanim ją dostałem, i udało mi się w ciągu następnych dwóch dni odblokować te środki i przelali mi na konto inne osobiste. W dniu samej blokady zaczęły przychodzić do mnie zapytania z innych banków, żebym potwierdził pochodzenie środków, które mam na koncie i ostatnie transakcje. Przypadek?
Nie sądzę.
I cała ta sytuacja pokazuje, jak system, system bankowy jest chory, jak banksterzy mogą z wami zrobić, co chcecie. Tak naprawdę pieniądze, które są oddawane do banku, nie są wasze. I to wy musicie chodzić, pytać się i prosić o to, co wy możecie zrobić z pieniędzmi. Ja wiem, że banki są wygodne, że dużo rzeczy można załatwić, że płacenie zbliżeniowo, blikiem jest fajne, ale siedzenie w jednym banku, siedzenie w banku, który ma dziwne procedury, jest bardzo, bardzo niebezpieczne. I nigdy nie wiecie, kiedy blokadę na wasze środki założy ktoś, komu coś się akurat nie spodoba w waszym zachowaniu. Pewnie nie jest dla was zaskoczeniem, że jeden z najbardziej wpływowych ludzi w polskiej polityce nie ma konta w banku. Dlatego i wy powinniście bronić gotówki. Dzisiaj chciałbym was zostawić w takiej chwili refleksji, żebyście się zastanowili nad tym, ale też nie chcę zostawiać Was bez rozwiązań. Zostawiam Wam w linku koalicję do obrony gotówki. Możecie się zainteresować tematem i zaangażować się w to, żebyśmy bronili gotówki, żeby nam jej nie ograniczano, żebyśmy mieli wybór. Jeżeli na stole jest kawa i herbata, żebyśmy mogli sobie wybrać, co chcemy. Nie, nie mówię, że musimy korzystać tylko i wyłącznie z gotówki, czy tylko i wyłącznie z przelewów. Miejmy wybór, miejmy dywersyfikację, a jeżeli chcecie mieć prawdziwe pieniądze, to oczywiście zapraszam do Mennicy Inwestorów po prawdziwe pieniądze, po złoto, które zawsze było pieniądzem.